Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dzień dobry, minęła godzina 18:30, a to czas na najważniejsze informacje z naszego regionu. Zapraszam na serwis.
Wystarczy odjęcie gazu. Tak, tak, proszę Państwa, nie dodanie gazu, tylko odjęcie gazu, koła skręcone i w tym momencie auto wpada na śliskiej nawierzchni w poślizg niekontrolowany.
Dziadkowie nabierali coraz większego znaczenia, dla wnucząt przynajmniej, a w społeczeństwie myślę też, że coraz bardziej byli doceniani.
Ktoś nas próbuje tutaj robić idiotów. Nikt mi nie powie, że w kraju, który jest postrzegany jako jeden z najbardziej uporządkowanych na świecie, jako dobrze naoliwiona maszyna, nie wiedzą, ile mają sprawnych czołgów.
Każdy jej powrót wiąże się ze sporym zamieszaniem. Śnieg zaczął sypać już wczoraj wieczorem, ale to dziś od rana było najwięcej interwencji. Śliskie drogi i błoto pośniegowe to zmora kierowców, ale biały puch ma też swoich zwolenników. Anna Święcicka.
Zimowa aura tylko zza okna wygląda malowniczo. Na drogach jak zawsze, gdy sypie śnieg, jest niebezpiecznie. Na terenie całego województwa do 6 rano jeździło 30 pługów, lecz mimo to wiele dróg było nieprzejezdnych. Obecnie pracuje około 20 odśnieżarek, a pozostałe są w gotowości. Najgorsza sytuacja panuje na południu naszego województwa.
Najgorzej w powiatach głubczyckim, w powiecie nyskim. Tamte opady są częstsze niż tutaj lokalnie. Mamy chłodniejsze powietrze, poniżej zera i tam jest bardziej niebezpiecznie. Nieco lepiej, ale też chwilowo jest w powiecie strzeleckim, w okolicach Grodkowa. Tam odrobinę lepiej, ale to też nie chciałbym, żeby zabrzmiało jak zapewnienie, że jest super i idealnie.
W ten wyjątkowo trudny dla kierowców poranek Straż Pożarna interweniowała 7 razy.
Takim charakterystycznym zdarzeniem było zdarzenie drogowe w Osowcu na obwodnicy na drodze krajowej, gdzie doszło do zderzenia dwóch samochodów typu bus, w wyniku którego została jedna osoba poszkodowana. Do podobnego zdarzenia drogowego busa z samochodem osobowym zdarzenia doszło w Sidzinie w powiecie nyskim. Tam na szczęście okazało się, że jest bez osób poszkodowanych.
Bezpieczeństwo i rozsądek na drodze to podstawa. Jak podkreśla Stanisław Kozłowski, każdy kierowca powinien zadbać o dobre opony i właściwe w nich ciśnienie.
Najbardziej niebezpieczne są manewry wyprzedzania i przejeżdżanie przez kolejny, które tworzą się na drodze w czasie opadów.
Często kierowcy nie chcą jechać za maruderem, to, proszę Państwa, możemy spowodować właśnie poślizg niekontrolowany, bo wystarczy odjęcie gazu. Tak, tak, proszę Państwa, nie dodanie gazu, tylko odjęcie gazu, koła skręcone i w tym momencie auto wpada na śliskiej nawierzchni w poślizg niekontrolowany. I tu musimy walczyć wtedy. Najlepiej włączyć pedał sprzęgła, jeżeli zdążymy, bo to muszą być ułamki sekundy.
W ostatnich latach zima obchodziła się z nami łagodnie, więc trochę się odzwyczailiśmy. Ale to też spowodowało, że nie wszyscy reagują na śnieg alergicznie, gdy już się pojawi. Nawet obowiązek odśnieżania chodnika przy własnej posesji może być przyjemnością, jak twierdzi pan Józef.
Jest co robić. Dobrze jest, jest praca.
Lubi pan odśnieżanie, naprawdę?
No bardzo lubię, bo nie było dawno odśnieżania. 3 lata nie było śniegu, także dobrze, że jest.
Największymi fanami śniegu są dzieci.
Mama! Poczekaj kula!
Bałwan to postać, która w taki dzień jak dziś koniecznie musi stanąć na podwórku.
Jak się robi bałwana?
Marchewka, marchewka, węgiel, trzy kulki, czar, brązowe, gałęzie i śnieg.
A śnieg jest super?
Tak.
Najbardziej znana opolska górka dziś była oblegana. Na sankach świetnie bawili się duzi i mali.
Pierwszy pomysł to z powrotem do skrytki po schowane już sanki i jesteśmy od razu. Trzeba się cieszyć, bo zaraz może nie być śniegu.
I długo już zjeżdżacie Państwo na górce z dzieckiem?
Już koło godzinki jesteśmy.
I dalej zabawa przednia.
Tak jest.
Dalej się dobrze bawimy, jak i wszyscy.
Lepiliśmy bałwana, zjeżdżaliśmy. Mamy ze sobą ciepłe kakao, więc ekstra zabawa.
Z zapowiedzi synoptyków wynika, że biały puch nie zostanie z nami zbyt długo, więc warto się nim cieszyć, póki można. Oczywiście nie zapominając o podstawach bezpieczeństwa. Anna Święcicka, Kurier Opolski.
W ten weekend obchodzimy Dzień Babci i Dziadka. W Muzeum Śląska Opolskiego dzieci poznały historię obu tych świąt oraz przygotowały upominki, które podarują babciom i dziadkom. Wszystko po to, by podziękować im za całe dobro i miłość. Wiktoria Katus.
Na zawsze w moim sercu to hasło warsztatów przygotowanych przez Muzeum Śląska Opolskiego. W ich trakcie dzieci poznały ułamek życia babci i dziadków sprzed ponad 100 lat.
Jestem historykiem i nie wyobrażam sobie, by dzieci nie poznały części historii, historii powstania święta, Dnia Babci, Dnia Dziadka oczywiście, jak również tutaj zobaczyli stroje sprzed 100, a nawet więcej lat.
Jest to święto względnie nowe. W Polsce Dzień Babci obchodzimy od 57 lat, a Dzień Dziadka od 42. Z każdym rokiem zyskują na popularności i są huczniej świętowane.
Myślę, że przez te lata, które Minęły i leciały, no tak dziadkowie nabierali coraz większego znaczenia, dla wnucząt przynajmniej, a w społeczeństwie myślę też, że coraz bardziej byli doceniani, czy przez rodziców tych dzieci, czy przez same dzieci.
Lekcja historii to nie wszystko, co muzeum przygotowało dla dzieci. Najmłodsi wzięli udział w warsztatach, podczas których ozdobili ramki na zdjęcia.
Dzieci przyozdobią je w zależności od możliwości, od tego, czego będą chciały. Będą to serduszka, będą to kwiatki. W środku do ramki najprawdopodobniej, bo już mam takie głosy, będzie włożone zdjęcie dziadków swoich.
Babcia i dziadek kojarzą się z ciepłem i miłością. Wiele osób czas spędzony z nimi zapamięta na zawsze.
Zawsze mnie umieją rozśmieszyć i <laughs> mnie rozpieszczają.
Jak się przyjeżdżało do babci, to zawsze babcia robiła taki przepyszny rosół z kluskami lanymi. No i się spędzało z nimi czas.
I pamiętam, kiedy chorowałam, kładła mi swoją chłodną dłoń na czole i to pamiętam najczęściej.
Dużo wspomnień mam z moim dziadkiem świętej pamięci. Jak przychodził do nas, jak spędzaliśmy z nim wspólnie czas. Wszystkim nam bardzo go brakuje.
Dlatego babcie i dziadków warto obdarzać miłością nie tylko od święta, ale każdego dnia. Wiktoria Katus, Kurier Opolski.
W dzisiejszym wydaniu programu W Centrum Uwagi goście Tomasza Gduli rozmawiali m.in. o kanclerzu Niemiec Olafie Scholzu, który po raz kolejny pozostaje niezdecydowany w sprawie pomocy Ukrainie. Tym razem wstrzymuje się z przekazaniem walczącemu krajowi czołgów Leopard 2.
Te leopardy są potrzebne. Są potrzebne dlatego, że wszędzie to podkreślam, Ukraińcy bronią nie tylko swojej suwerenności, ale bronią również wartości świata demokracji, bronią nas przed imperialistycznymi, rewizjonistycznymi zapędami Rosji.
Niemcy nie chcą być posądzone o jakąś taką, o jakieś takie działanie ekspansyjne, ponieważ mają doświadczenia II wojny światowej i nie chcieliby zaburzać indoktrynacji społecznej w Niemczech, polegającej na tym, że to ma być społeczeństwo nie atakujące, tak, nieskore do wojen.
No pacyfistyczne po prostu,
i tak dalej, pacyfistyczne, tak. To trochę mi się to kłóci.
Scholz ma do rozwiązania wiele problemów. Moim zdaniem Niemcy zmarnowały jedną bardzo poważną okazję. Bycie liderem koalicji antyrosyjskiej w Europie.
No i przejęła tę rolę Polska. To w gruncie rzeczy całkiem nieźle.
Bym powiedział w ten sposób. Polska w swojej roli państwa bezpośredniego zaplecza, przez które idzie tranzyt i państwa, które dostarcza wszelką pomoc, wywiązuje się bardzo dobrze. Natomiast Niemcy mogliby więcej.
Wczoraj mieliśmy przyjemność wątpliwą oglądać konferencję prasową nowego ministra obrony narodowej Niemiec.
Notabene postrzeganego dotychczas jako człowiek prorosyjski. No i jakie hasło tam padło? Że Niemcy będą dopiero szacować możliwości, którymi dysponują, przeprowadzą kontrolę, jaką ilością czołgów sprawnych dysponują. No drodzy Państwo, ale ja mam naprawdę wrażenie, że ktoś nas próbuje tutaj robić idiotów. Nikt mi nie powie, że w kraju, który jest postrzegany jako jeden z najbardziej uporządkowanych na świecie, jako dobrze naoliwiona maszyna, nie wiedzą, ile mają sprawnych czołgów.
Dym wydobywający się z kamienicy w samym sercu Brzegu zaniepokoił osoby przebywające na pobliskim lodowisku. Na miejsce skierowano załogi dwóch wozów strażackich z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Brzegu i trzy zastępy ochotników.
Doszło do rozszczelnienia się pieca kaflowego, stąd wystąpiło zadymienie na całej ulicy praktycznie. Cała klatka schodowa była zadymiona. Na szczęście wszystkie osoby mieszkające w tym budynku zdołały ewakuować się o własnych siłach przed przyjazdem jednostek ochrony przeciwpożarowej. Działania zastępów PSP i OSP polegały na lokalizacji tego uszkodzonego pieca, następnie na przewietrzeniu, oddymieniu mieszkań, po upewnieniu się, że nic się tam nie pali, że życiu mieszkańców nie będzie nic zagrażało, żadne zadymienie czy wystąpienie pożaru. Mieszkańcy mogli powrócić do mieszkań, natomiast strażacy również dokonali pomiarów stężeń gazów pożarowych. Tutaj głównie pomiary były dokonywane pod kątem obecności tlenku węgla. Nic nie wykazało. Oczywiście użytkownik tego mieszkania, tego pieca dostał zakaz użytkowania tego do czasu uzyskania pozytywnej opinii mistrza kominiarskiego.
Gdyby do takiej sytuacji doszło nocą, mogłoby się skończyć tragicznie.
Tak, dokładnie. No tutaj mieliśmy to szczęście, że doszło w godzinach popołudniowych do tego zdarzenia, gdzie wiadomo, wszyscy domownicy raczej są na nogach, natomiast tak jak pani mówi, gdyby to była noc i domownicy by spali, faktycznie mogłoby dojść do tragedii. Dlatego tutaj też jest ogólnopolska akcja Czujka Bezpieczeństwa, Czujka na Straży Bezpieczeństwa, gdzie strażacy zachęcają ludność do kupna czujek tlenku węgla, czujek dymu. Naprawdę jest to niewielki wydatek, a może uratować czyjeś życie.
Oglądają Państwo Kurier Opolski, a teraz zajrzyjmy na stronę internetową TVP3 Opole. Jak przekazuje portal Opole TVP.pl, kontrolerzy Opolskiej Krajowej Administracji Skarbowej wykryli nieprawidłowości w rozliczeniu podatku jednej z firm branży finansowej. W dokumentach za lata 2018-2019 w rozliczeniach obejmujących tzw. podatek u źródła znaleziono nienależne zwolnienia z opodatkowania wypłaconych odsetek od pożyczki na rzecz podmiotu z Luksemburga.
Kontrolerzy KAS wykazali, że firma błędnie zinterpretowała przepisy ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych, a także umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania i jako płatnik nie potrąciła i nie wpłaciła do budżetu państwa należnego podatku. Czytamy w komunikacie Izby Administracji Skarbowej. Skontrolowana firma nie wniosła sprzeciwu od decyzji KAS, złożyła korektę deklaracji i dobrowolnie wpłaciła blisko 5,5 miliona złotych zaległego podatku CIT z odsetkami za zwłokę. Także nasz redakcyjny portal internetowy przytacza wyniki najnowszego sondażu popularności partii politycznych. Gdyby wybory parlamentarne odbywały się jutro, najwięcej głosów zdobyłoby Prawo i Sprawiedliwość. Na partię rządzącą swój głos oddałoby prawie 35% respondentów, czyli o niemal 3% więcej niż przed miesiącem. Na Koalicję Obywatelską pod wodzą Donalda Tuska wskazało 27,8% badanych, co oznacza wzrost o 1,2 punktu procentowego. Na Polskę 2050 Szymona Hołowni swój głos deklaruje oddać 9,4% ankietowanych. Lewica w tym sondażu uzyskała 8,4%, a Konfederacja 7,2%. 5-procentowego progu wyborczego nie przekroczyłyby pozostałe ugrupowania, wśród których jest Polskie Stronnictwo Ludowe. Sondaż został zrealizowany dla panelu Ariadna przez pracownię Research Partner. Wraz z rosyjską agresją skończyło się spokojne życie wielu milionów Ukraińców. Fala uchodźców przybyła do naszego kraju w poszukiwaniu bezpiecznego azylu. Trudna sytuacja przerwała taneczną karierę 16-letniego Daniela, który razem z mamą zamieszkał na Opolszczyźnie. Hanna Honisz.
Daniel z mamą Oleną od pół roku mieszka w Polsce. Przyjechali z Donbasu na wschodzie Ukrainy, gdzie od 2014 roku trwają działania wojenne. W lutym ubiegłego roku sytuacja uległa dramatycznemu pogorszeniu. Wtedy oboje musieli się ewakuować i szukać bezpiecznego schronienia. Do Polski zabrali z sobą marzenia.
Ну, танцую я ради того, чтобы делать карьеру, чтобы стать тренером, чтобы тренировал детей, как и меня раньше тренировали.
Chciałbym uczyć innych tańca, tak jak moja trenerka. Chcę zarażać pasją i pomagać rozwijać talenty dzieciom. Najbardziej lubię walc, tango i quickstep, ale też tańce latynoamerykańskie.
И, ну, самые любимые мои танцы это
Wojna wszystko zmieniła. Ze względów finansowych Daniel nie kontynuuje treningów. Brakuje mu też tanecznej partnerki, która również wyjechała z Ukrainy. Bardzo tęskni za tańcem.
также в Молдове тоже занял второе, третье место,
Brałem udział w różnych konkursach tanecznych na Ukrainie, w Mołdawii i w Polsce.
чемпионат Европы вроде, ну, тоже хорошие места занимал.
Jestem bardzo wdzięczny mojej trenerce Natalii Jurenowołkowej, bo dzięki niej odniosłem tyle sukcesów.
Мой тренер Наталья Юрьевна Волкова.
Daniel razem z mamą wciąż nie mogą wrócić do swojego kraju i martwią się o swoich bliskich.
Nasz dom jest godzinę drogi od Bachmutu w Donbasie, gdzie trwają walki. Na Ukrainie został mój mąż, który ze względu na stan zdrowia nie przyjechał z nami do Polski.
Chłopak chciałby trenować w Polsce taniec, lecz nie stać go na opłacenie takich zajęć. Wciąż jednak wierzy, że jego marzenia się spełnią. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
Co jeszcze przed nami w serwisie? Proszę zobaczyć.
Ten zawód wybrałam zdecydowanie z powodu piękna narodzin. Obecność przy pacjentce rodzącej jest czymś niesamowitym.
Wchodzimy na posesję i tańczymy z gospodyniami. Tak to wygląda. Żeby szczęście było przez cały rok.
Natalia Marcinów z Klinicznego Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu najlepszą położną w województwie opolskim. Pani Natalia w 9. edycji kampanii Położna na medal zdobyła najwięcej głosów w konkursie SMS-owym w naszym regionie, zajmując zarazem drugie miejsce w kraju.
W zawodzie pracuję od 7 lat, w sali porodowej od 3 lat. A ten zawód wybrałam zdecydowanie z powodu piękna narodzin. Obecność przy pacjentce rodzącej jest czymś niesamowitym. No i nasz zawód jest zawodem samodzielnym, więc to też jest ważne. Myślę, że w ciągu roku jest to około może 100 porodów, które przyjmuję. Zdarzają się ciąże bliźniacze, są to zazwyczaj cięcia cesarskie. Co jest najpiękniejszego w tym zawodzie? Zdecydowanie płacz nowonarodzonego dziecka i ten moment przywitania się rodziców z nowonarodzonym dzieckiem. To jest najpiękniejsze w tej pracy. Oczywiście nie każda ciąża, nie każdy poród są fizjologiczne, tak? Zdarzają się też różne ciąże powikłane, porody powikłane i tutaj wymaga to od nas różnych decyzji trudnych, więc to są te trudne momenty w tej pracy. Jako położna rodzinna, tak, spotykam się z mamami w ich miejscach zamieszkania po porodzie, kontynuuję tą opiekę nad matką i dzieckiem i prowadzę również edukacje przedporodowe z kobietami ciężarnymi.
Niedźwiedź, kominiarz, myśliwy czy ksiądz. Wszyscy w barwnym, głośnym korowodzie. Dziś w Biadaczu odbyło się wodzenie niedźwiedzia, inaczej bera. To stara tradycja w czasie karnawału na wsiach Śląska Opolskiego, dawniej o znaczeniu magicznym. Zwyczaj wodzenia niedźwiedzia wpisany jest na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego. Małgorzata Lis-Skupińska.
Ten dzień w Biadaczu należał do niedźwiedzia, za którym podążał barwny korowód. Jak co roku w karnawale odbyło się tu tradycyjne wodzenie bera.
Jak przychodzi ten czas wodzenia niedźwiedzia, wszyscy oczywiście się angażują do tego i chętnie chodzimy z tym. I tak samo mieszkańcy chętnie wpuszczają nas, no, czekają na ten dzień z niecierpliwością.
Jako obyczajkarze niedźwiedziowi towarzyszyli m.in. zakonnica, panna młoda, policjant i kominiarz. W zabawę angażują się nie tylko mieszkańcy Biadacza.
W mojej wsi nie organizuje się takich niedźwiedzi. Tutaj w Biadaczu jest sołtys, który zawsze się bawi, więc ja chętnie z nimi uczestniczę w różnych imprezach.
Dawniej wierzono, że prowadzenie zapustnych przebierańców zwiastowało szczęście.
Taniec gospodarzy z niedźwiedziem miał zapewnić dostatek i urodzaj. Domownicy odwdzięczali się poczęstunkiem.
Chodzimy na posesję i tańczymy z gospodyniami. Tak to wygląda. Żeby szczęście było przez cały rok. Darzyło im się w życiu.
Co roku przyjmujemy bery, to jest nasza tradycja. Znam to jeszcze z mojego domu, przekazujemy w ten sposób tradycję naszym dzieciom.
Od dzieciństwa zawsze przychodzą całą grupką, tak, tańczymy, śpiewamy, fajnie.
Niedźwiedź tańczy póki może, ale jego los jest przesądzony, bowiem na koniec karnawału zostanie zastrzelony.
Taka jest tradycja. Także to już później na zabawę, która będzie 4 lutego. Ten obrzęk będzie taki.
Trochę tam muszę pomóc tego, nie? Na pewno zabije go myśliwy, a ja tam tylko dokończę swoją sprawę, żeby później było na jakąś dobrą kaszankę. Trochę krwi potrzebujemy.
A wtedy zabitego Bera zastąpi mały miś, który przyniesie szczęście na kolejny rok. Małgorzata Lis-Skupińska, Kurier Opolski.
No to wodzeniem Bera dziś kończymy Kurier Opolski. Za chwilę prognoza pogody, którą zaprezentuje Sylwia Wójcik. Wieczorny kurier o 21:30. A ja dziękuję za wspólne, przyjemne popołudnie. Życzę dobrego wieczoru. Do zobaczenia.